Witam wszystkich bardzo serdecznie, Julia Przeździęk, T V Reklama, a wraz ze mną UNBOXALL, witaj.
Siemanko, cześć, dzień dobry.
E, powiedz mi, e, jak się podobała tobie twoja e, część, konf- część konferencji, ponieważ chyba to było twoje pierwsze takie wydarzenie, żeby wystąpić e, na takiej konferencji, czy nie?
E, Wiesz co, na konferencji w sumie, no nie, no byłem raz, ale tak tylko wyciągnięty gdzieś tam przez Sylwestra Wardęgę, tak z pół roku temu. Tam wtedy chyba nie wyszedłem dobrze, e, aczkolwiek tak jak wyszedłem dzisiaj, no to myślę, że to widzowie muszą oceniać. Ja mogę oceniać ze swojej perspektywy, z pierwszej osoby, tak? E, I z mojej perspektywy wydaje mi się na ten moment, wrócę do domu oczywiście, obejrzę sobie tą konferencję jeszcze trzy razy, zobaczę, jak kręciłem się na krześle, czegoś nie odwaliłem, bo wydaje mi się, że takie rzeczy jednak widać z trzeciej osoby. Na ten moment wydaje mi się, że jest okej.
Twoje odczucia są pozytywnie, pozytywnie odczuwasz całe.
sześć na dziesięć, sześć na dziesięć, jest, jest solidnie.
sześć na dziesięć. A był, przygotowywałeś się jakoś może do swojej części specjalnie?
Wiesz co, raczej starałem sobie zbudować jakieś w głowie jakieś nastawienie, żeby nie, nie wdawać się w niepotrzebny konflikt, żeby nie próbować bronić niektórych rzeczy, których nie trzeba bronić, bo czasami na tym można dużo stracić. To jest taki mindset, który po prostu przyjąłem.
A dlaczego akurat Sergiusz?
Dlaczego akurat Sergiusz? Wiesz co, no ja o tym nie decydowałem. Ja, na, ja tak naprawdę już...
Musiałeś się zgodzić.
Znaczy zgodziłem się, no ja dostałem telefon o Sergiusza, ale to też nie jest tak, że wiesz, ja dzwoniłem do Wojtka Goli, ej, dacie mi tego i tego, po prostu, kurczę, to ja dostałem telefon i jakby nigdy się nie upominałem o tą walkę na Fejmie, to raczej Fame częściej pisał do mnie, czy to właśnie wcześniej pisali, żebym zawalczył z Sylwestrem, później pisali, żebym zawalczył z Nitro, nawet nie wiem, czy jeszcze wcześniej o kimś z nim nie pisaliśmy i to jakby zawsze są ich pomysły i tym razem, za, za drugim czy tam trzecim razem, jak do mnie napisali, to znaczy Wojtek do mnie zadzwonił, to uznałem, kurczę, a jednak main event to bym sobie zrobił, nie? I spodobał mi się ten pomysł.
A z, z Sylwestrem byś zawalczył?
Wtedy się bałem. E, wtedy się bałem. E, też z całym szacunkiem na Sylwestra, ja nie wiem, czy on będzie chciał walczyć, jakby on jest po kontuzji, jakby też głupio, głupio tak teraz e, mówić, że tak, zawalczymy z nim. No wiesz, jest kontuzjowany, nie? Więc też ciężko o tym mówić. E, aczkolwiek zakładając, że Sylwester jest w pełni zdrowy, a ja już trenuję x miesięcy, e, to czuję się już na tyle pewnie, że bym zawalczył.
Ile już trenujesz?
Tak jak powiedziałem na scenie, trenuję od listopada.
Czyli już wtedy dowiedziałeś się o walce, czy trenowałeś, bo coś tam chciałeś sobie e, rozpocząć w tym M M A?
O walce dowiedziałem się pod koniec października dokładnie i na początku listopada zrobiłem sobie badania, no i chwilę później zacząłem treningi.
A czy jakbyś otrzymał rywala, który już był w klatce, tak jak na przykład tutaj e, w przypadku no, Sylwestra, który już walczył z Kacprem, e, ponieważ no, Nitro to będzie jego pierwsza walka, e, debiut to również w twoim wykonaniu, to czy byś przyjął taką walkę, czy chciałbyś jednak, żeby to była osoba równie zaczynająca tak jak ty?
Jako pierwsza walka, jak najbardziej tak w tym przypadku wolałem, żeby to był Nitro i między innymi dlatego się zgodziłem, że on też zaczyna, no bo jednak dobrze mieć kogoś, kto jest na podobnym stanie psychicznym, mniej więcej fizycznym i tak dalej, nie? Więc to jest dla mnie kluczowe, aczkolwiek już po tej walce jak najbardziej mógłbym stoczyć walkę z kimś, kto już taką...
Bardziej doświadczony niż ty.
Może bardziej doświadczonym, to nie wiem, czy koniecznie bym tak chciał, nie? Ale na, dalej szukałbym kogoś, kto po mojej walce z Nitro byłby równie doświadczony.
A powiedz mi, jak przebiegają twoje przygotowania w takim razie? E, trenujesz e, codziennie, czy jak to wygląda?
Kurczę, też nie chcę za dużo zdradzać, ale no wiesz, o co chodzi.
Już gameplan pod Sergiusza ułożony, ale nie wiesz, jak Sergiusz walczy chyba, nie?
No właśnie, wiesz, o co chodzi tu.
Coś tam wiesz.
Ja, ja nie wiem, jak Sergiusz walczy. Ja tylko widzę jakieś kafelki stories, że tam wrzuca z Malczyńskimi, więc też widać, że ma jakieś możliwości.
No nie wiesz, no.
Ja też w swoim klubie w Akademii Walki mam jakieś możliwości i też sporo trenuję. Mogę powiedzieć szczerze, że aktualnie dwadzieścia do dziesięć procent mojego życia to jest sportowy tryb życia.
A co z tymi, e, co z tą pozostałą częścią, co robisz jeszcze oprócz tego?
Śpię, jem, nagrywam i montuję filmy. I robię muzykę. O, to jest wszystko.
No właśnie, i jak godzisz to nagrywanie filmów z treningami? E, odczuwasz, wiesz, e, dużą różnicę pomiędzy tym, jak to było zanim rozpocząłeś swoje przygotowania do walki, czy nie?
Odczuwam różnicę, ale to jest bardzo ciekawe, bo tak jak wcześniej w ogóle miałem takie, takie wręcz lenistwo w nagrywaniu tych filmów, to teraz, mimo tego, że mam mniej czasu, ten trening zabiera mi te dwie godziny, trzy godziny rano, no w sumie z dojazdami to nawet cztery. Ale teraz z kolei jak wracam do tego domu,
To już się przyznałeś, <laughs> jak ile trenujesz. W sensie, że jest to jedna jednostka treningowa.
znaczy tak, jednego dnia, nie? No jednego dnia, no tam do dwóch godzin jestem w stanie potrenować, nawet dwóch i pół, ale już wtedy trener mnie wygania, dobra, idź już do domu, nie? I wtedy rzeczywiście sobie wracam i mam chęć wejścia do tych filmów, robienia jakichś nowych rzeczy. No i generalnie z reguły do wieczora, do tej dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, do północy cisnę sobie powoli internet, oglądam sobie rzeczy na YouTube'a, robię rzeczy na YouTube'a i całe moje życie to jest generalnie YouTube treningi, YouTube treningi, jak w Simsach po prostu. I ciągle świeci mi się ten czerwony kryształek i ciągle mi czegoś brakuje, nie?
A co w takim razie myślisz, że jak już stoczysz tą walkę, to będziesz chciał pozostać przy treningach M M A, czy raczej już odpuścisz sobie?
Na dziewięćdziesiąt procent tak, fajnie się czuję trenując, to daje naprawdę mega dużo pewności siebie. W ogóle sam fakt, że wiesz, jak się zadaje cios, jak się wykonuje cios, jak się wydaje, wykonuje kopnięcie, to daje ci mega dużo pewności siebie, czuję się o wiele lepiej jako człowiek dzięki temu. Wiesz, kiedyś jak zdarzy się jakaś sytuacja, że nie wiem, będę musiał bronić swoją dziewczynę czy cokolwiek, to wiem, że podejmę się tego i to jest dla mnie mega zajebiste i chciałbym się w tym rozwijać, chociaż raz, dwa razy w tygodniu, nawet po tej walce będę sobie chodzić na treningi, no chyba że dojdzie do naprawdę jakiejś tragedii, nie wiadomo z jakiego powodu, że nie wiem, złamanie nogi czy coś takiego, pfu, wypluwam, ale wiesz, no nie mogę powiedzieć, że na sto procent, nie, bo przypadki chodzą po ludziach.
A powiedz mi, jak wyobrażasz sobie swoje wyjście do e, oktagonu? Myślisz, że będziesz miał duży stres przed tym, że to będzie debiut, publiczność e, spora e, i no jedna wielka nie wiadomo, jak to wygląda, czy nie?
Myślę, że oboje będziemy się stresować, nie? E, wiesz, dla mnie to będzie dziesięć procent stresu i dziewięćdziesiąt procent pewności siebie, jakby zawsze, <laughs> jakby no trzeba wierzyć w swoją wygraną, też walkę się, walkę wygrywa się w szatni.
Tak, jesteś pewny siebie? No tak, to wiadomo, ale jednak stres.
Walkę wygrywa się w szatni. Jak ja wygram w szatni i pomyślę sobie, kurwa go najebie, to, to z dużą szansą go najebie, nie? Bez, bez tego psychicznego nastawienia, bez tej psychicznej pewności siebie nie ma co wychodzić do walki, tak mi się wydaje, nie? I też tego uczy mnie trener.
No właśnie, a propos psychiki, tylko trener, czy jeszcze może jakiś psycholog sportowy?
Wiesz co, miałem się przejść do psychologa sportowego, tak po prostu, żeby pogadać o swoich przemyśleniach, bo jednak zawsze fajnie jest poznać opinię kogoś z zewnątrz, to zawsze oczyszcza ci głowę. Na razie wystarczy mi medytacja i jakieś tam rozmowy, powiedzmy, same, samemu ze sobą, nie? Ale, ale już niedługo myślę, że parę razy się przejdę, tak po prostu, żeby skonfrontować myśli. Nie bójcie się chodzić do psychologa, to normalna rzecz. My Polacy mamy z tym trochę problem, ale ja uważam, że to jest okej.
Normalna wizyta lekarska, no wiesz, no.
To jest normalna wizyta lekarska. Trzeba leczyć swoje ciało i trzeba leczyć swój umysł. Myślę, że internet już to wielokrotnie udowodnił.
To prawda. E, właśnie, propos mm, takiej sytuacji, e, Queen of the Black, ostatnio o niej głośno w internecie. E, co ty sądzisz o takich postaciach?
Uff. To jest wielowątkowy problem. Mamy tu problem na poziomie atencyjnym, mamy tu problem na poziomie psychologicznym. To jest, to jest tragiczna historia. Myślę, że tutaj też nie, rzeczywiście nie ma co tego rozdmuchiwać, bo nawet nie, nie chcę o tym za dużo mówić, nie?
No bo potem e, właśnie wielu em, wypowiada się z was, że e, to wręcz napędza ją, do, by robiła jeszcze więcej takich rzeczy i to jej, że to jej dodaje tak jakby chęć do tego, by tworzyć taki content. Co o tym sądzisz?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Jakby to jest w tym momencie temat, który powinien moim zdaniem być zakopany.
A jeszcze mam do ciebie pytanie odnośnie Konopskiego, który został dzisiaj również ogłoszony. Em, on nagrał ostatnio filmik o Leksiu. Jak ty się odniesiesz do tego, do, do tego jego całego filmiku, do dwóch części filmiku?
Wiesz co, teraz łatwo się odnieść, bo Konopski wrzucił wytłumaczenie i ja jeszcze tego filmu jego nie obejrzałem, ale, ale on tam chyba przeprasza z tego co wiem.
No to dobrze. A, wy tu nie oglądałeś filmiku pierwszego, czy, wy, czy wyjaśnienia?
E, dzisiaj wyjaśnił, dzisiaj przepraszał chyba ponoć. E, były, znaczy widziałem jakiś film, który ma w tytule spowiedź, więc chyba coś tam rzeczywiście padło, jednak się z tego tłumaczy i wycofuje z części tych słów. E, co ci mogę powiedzieć, to to, że rzeczywiście oglądając filmy Konopa od pierwszego razu, e, no jednak jak widziałem, jak koleś dodaje do filmu, jak ten Leksiu pierdzi, to to nie jest potrzebne w tym filmie i tutaj ciężko się nie zgodzić z Wardęgą, że było parę takich rzeczy, które w tym filmie zostały zrobione źle.
Jeszcze mam do ciebie pytanie odnośnie em, może jakiegoś konfliktu z którymś z influencerów. Czy posiadasz taki? Y, Jeśli tak, to czy masz jakiegoś e, rywala, którego może byś chciał w przyszłości wyzwać do walki? Czy na ten moment nie?
Tak szczerze, myślę sobie, szukam po głowie, szukam po głowie. Nie, chyba nie, tak szczerze. Nie wydaje mi się, że w tym momencie jest taki youtuber, z którym mam taki aktualny, mocny beef, że mogłoby do czegoś dojść.
Ale wiesz, no to przed nami jeszcze dwie kolejne konferencje, więc coś się może...
Konferencje, a właśnie gdy są konferencje, to wtedy jest e, bardzo gorąco, jeśli chodzi o internety.
Dokładnie, dokładnie. Akurat tutaj myślę, że Michał, e, e, Michał, czy nie wiem, kto będzie prowadził naszego Cage'a, czy tam rozmowę, czy może na przykład Sylwester. Wydaje mi się, że coś zostanie wykopane tak, żeby już budować fundamenty pod kolejne konflikty, więc mimo tego, że na ten moment powiem ci, że nie mam takiej osoby, to myślę, że to jest tylko kwestia czasu.
To się zmieni.
To się zmieni najprawdopodobniej. Fame działa tak, że wiesz, te konflikty, one są wyjmowane po prostu z kapelusza. O, nie masz z nikim dramy? O, proszę bardzo, kur, mamy dramę nową, więc to jest tylko, wiesz, myślę, że też niedługo.
To ci zaraz zrobimy. Kwestia czasu. Dobra, dziękuję tobie bardzo za rozmowę.
Kwestia czasu. Jasne, dzięki wielkie, trzymaj się.
Dzięki.